Cześć, witajcie, wam coś muszę opowiedzieć. Nie wiem, czy was to interesuje, ale będę nagrywał w tym czasie moje wiatraki. Żaden z nich się nie będzie kręcił. Chyba że jak będzie, że po chwili, bo jeszcze nie ma słońca, to dwa się na pewno nie będą mogły kręcić. Ten i ten. A ten jest w sumie do naprawy. Zaraz wam powiem dlaczego. Albo kupię sobie jeszcze jeden, a ten będzie dla ozdoby, a nie dla zabawy. Albo trzeba go trochę umyć, rozkręcić go, poprzeglądać go, ponaprawiać go i wtedy może będzie się kręcił. No bo się nie kręci nawet na słońcu. W sumie ja go nie dawałem na samo słońce, tylko jak nie było słońca, może on jest też na samo słońce. No nie wiem. Zaraz przyjedzie jeden z nowych serwisantów. Ten wiatrak jest tyle co zbudowany, bo wczoraj był wyburzony właśnie tym czymś. Betoniarka już odjeżdża, bo beton zrobiony. Ej, jak jesteście nowi, to możecie poglądać stare filmy. Głos się mój zmienił i w ogóle. Się w domu moim dużo pozmieniało. Znowu kolega pisze. Może w Fortnite'a se z nim zagram. A pi- napiszcie, czy, czy lubicie Fortnite'a. Jak tak, to dzięki, bo ja lubię. W sumie jeszcze nie nagrywałem, bo nie umiem nagrywać i grać w Fortnite'a. Umiem tylko w Forza, bo w Forza jestem trochę lepszy. Jedzie serwisant. Już patrzcie, jakim autem. Magicznym. Jedzie. On jedzie. Zaraz się ten film kończy, tylko wam poopowiadam. Leżałem sobie teraz lufo na łóżku, no. Dzień tak średni. No ale może być. Tylko że mnie zdarło rano, już nie mogłem usnąć.
Nie obiecuję wam, ale może nie, dziś raczej nie. Napiszcie, jak będą komentarze włączone, oby. No kiedy by wam wypadało, żebyś, żebym mógł jechać na wiatraki? No kiedy by, by wam wypadało? Żeby, żebym mógł zrobić film wiatrakami. Jak na dzisiaj, to zrobię wam, ale z daleka, dobra? Pójdziemy tam na polanę i będzie widać je wszystkie. Albo pojadę rowerem, nie wiem, czy mi się będzie chciało iść. No i jak u was? Jak będzie komentarze to włączone, no to możecie napisać. Czy żeście się jeszcze obudzili, czy waksy macie, czy wakacje macie. No ja też mam, ale zdarło mi o czwartej, no i co? Poradzi. No tak, mój kuzyn wczoraj był. W razie jakby dziś przyjechał, to ja mu tu odstawię, bo to są jego ulubione auto. Ale że B M W, Audi, traktor, Lamborghini. Czekaj, to kama? I dźwig naraz? W sumie ja lubię wszystkie. Dobra, no to nie ma już co opowiadać. Napiszcie w komentarzach, czy jesteście zdrowi. Ja tyle co wyzdrowiałem. <clears throat> No jak macie? Mam nadzieję, że wszystko dobrze. Lufa też was pozdrawia. No, Lufa was pozdrawia jak najserdeczniej, bo ona was lubi i was pozdrawia. O. Bawiłaś się?
Nie, to tu leżało.
Więc... Ale tym się na stówę bawiłaś.
A tego to nawet nie widziałam.
No, no widzicie, pozdrawiam was.
Pozdrawiam was.
No. Lufówka. Taka mała. Pycio.